Rozkminy językowe. Obce, a jednak polskie. Śliwka węgierka. No cóż, jak wiadomo, śliwka to owoc. Rośnie sobie na drzewie i to akurat jest oczywistość. Natomiast czemu węgierka? Bo pochodzi z Węgier? No właśnie nie do końca. Śliwka węgierka z samymi Węgrami ma tyle wspólnego, że w Polsce używamy takiej nazwy. I tylko w Polsce. No bo do naszego kraju śliwka przybyła rzeczywiście z Węgier, ale to nie stamtąd się wywodzi to drzewko owocowe. Swoje początki prawdopodobnie ma w Azji Mniejszej, okolice Morza Kaspijskiego. A co śmieszne, to po angielsku śliwka węgierka brzmi European Plum, co w tłumaczeniu na język polski oznacza śliwka europejska, czyli generalnie nic o Azji.
O, nic o ograch.
To trochę brzmi, jakbyśmy sobie tu w Europie przywłaszczyli sławę i chwałę związaną z tą tak zwaną śliwką zwyczajną, a w Polsce to już w ogóle przegięcie, bo dowalili tam jeszcze Węgry. Moim zdaniem to powinniśmy nazwać tą śliwkę kaspijska, jak te morze, albo co najmniej azjatycka, żeby nie było żadnych nieporozumień ani podpinania się pod cudze śliwki.